Jakby nie patrzeć, to troszkę wilgotno. No ale cóż, będziemy brnęli do przodu jeszcze tylko 60 metrów. Całkiem ciekawie się to przedstawia. Hej, z kamienia na kamień. Prawie na miejscu. Raptem 20 metrów zostało. A wody cały czas nie ubywa.
Za nami bagna, przed nami moczary, po lewej woda, po prawej szubary, stoimy jak żable po kolana w wodzie.
Sukces! Żebym nie był gołosłowny, po kolana w wodzie.
Oj, przydałyby się do przeprawy trzy solidne łodzie.
Rzeczywiście tak to mi powiedział, napisał.
Za nami bagna, przed nami moczary, po lewej woda, po prawej szubary, stoimy jak żable po kolana w wodzie. Oj, przydałyby się do przeprawy trzy solidne łodzie. Hej! To nie miałby zbyt kajakowy deszcz, z okno wierzyć, nie mamy wioseł ani łodzi, my chcemy tylko przeżyć. Za nami bagna, przed nami moczary, po lewej woda, po prawej szumary, stoimy jak żable po kolana w wodzie. Oj, przydałyby się do przeprawy trzy solidne łodzie. Za nami bagna, przed nami moczary, po lewej woda, po prawej szumary, stoimy jak żable po kolana w wodzie. Oj, przydałyby się do przeprawy trzy solidne łodzie. Hej! Tu woda, tam woda, już butów nam nie szkoda. Tu woda, tam woda, już spodni nam nie szkoda. Tu woda, tam woda, już butów.
Droga do drugiej skrzynki dzisiaj. Coś podejrzanie sucha, to mi nie poznaje. Czemu tak? Idziemy, idziemy i nawet nie jest po kolana w wodzie. Ale z pewnością to się zmieni. Wszystko zaczyna wracać do normy, czyli wilgotność, woda jest już na swoim miejscu. Beznadziejnie sucho. Beznadziejnie. Przepraszam, cofam to, co mówiłem.
To mi chyba wsadziłeś skrzynkę komuś do chałupy, bo się wkurzył lekko. I w delikatnych strzępach worek jest. I tak krótki piątkowy, mokry wyjazd. Po dwie skrzynki Meteora dobiega końca. Dziękujemy za uwagę.